O, W. Wszyscy naraz. Przyłazi wiara, na bibie zrobić hałas. W, O, W. Tu przychodź tu, na bibie zrobić szum.
Zróbmy te pierdolone półfinały. Zrobicie trochę hałasu dla półfinalistów. Wiadomo, wszyscy czujemy się jak się czujemy. Ematei, nie śpi tam pod tym tym, tylko zapraszam na scenę. Zróbcie hałas dla Ematei. Będzie miał dobrego kolegę, którego dobrze zna. Pewnie nieraz tu freestylowali. Zapraszam Teodora. I generalnie mógłbym nie powiedzieć, kto jest w drugim półfinale, oni dobrze wiedzą, że tam są. Więc następnym szykuje się już <laughs> moi bracia De Boer, Tymi i Wiciu. Więc dla nich hałas też. Dla moich braci De Boer. <laughs> Kto oglądał A jak dziewięć pięć, to wie, o co chodzi. Dobra, a tym razem trzy cztery dla nich. trzy cztery. Więc co? Więc Teodorze, Majka już masz.
Yo.
A może jury coś wymyśli? A mają tematy. No okej. Żeby było jasne.
Wysokie kwalifikacje.
Mamy wysokie kwalifikacje. Będzie pół Theodor, minuta czasu.
Yo. Yo, yo.
Wysokie kwalifikacje.
Yo, yo, yo. Dobra, mamy tu beat, wiesz, że wejdzie tu Theodor śmiała. Przy okazji wiesz, że mogę tutaj rządzić całą salą. I jeszcze raz wiesz, że dam tą narośl i wiesz, że przy okazji ja dam tu wysoką jakość. Wchodzę tu tak, ale wiesz, że kiedy wchodzę, to dziś ziom, wiesz, że z tą bitwą raczej nie przyjdziesz. Gdy mamy rozmowę kwalifikacyjną, to jest dokładnie tak, zresztą wiesz, że to jest taki przytyk. Ziomuś, co ty możesz na tych bitwach wpisać sobie w C V? I to jest tak, zresztą ziom, kiedy wchodzę tak, to czuję. Wchodzi Theodor, edukuje, dziś cię wykwalifikuję. To jest tak, zresztą ziom, wierz mi, wchodzę tu nawet kiedy plącze mi się język, ja wchodzę tutaj dzisiaj, wiesz, że mogę zrobić to w tej chwili. Mi się plącze język, tobie oplątę kabel wokół szyi. To jest tak, zresztą ziom, wiesz, że znów gram tak. I to jest właśnie moja klasyfikacja i kiedy ja wchodzę, to wiesz, że ziom mogę nawijać. Moja klasyfikacja to raczej dzisiaj jest finał. I to jest tak, kiedy wchodzę, to wiesz, że jest ta racja, a ty się cieszysz po przejściu, po, prze po eliminacjach.
Hala, to był Theodor. Hałas dla Teodora. Ematei już ci tyka, już ci tyka, już ci tyka, ale najpierw temat.
Es esencja, esencja naiwności.
Esencja naiwności. Ematei. Boom od premiera.
W sumie mogę to tu wszystko kontynuować dalej. Esencja naiwności, czyli Theodor w finale. I to jest proste, ziomuś, my tak dalej gramy. Te kwalifikacje to ukończysz dziś jak Adam Małysz. I mamy to proste, ziomuś, to ciągle to samo. Spadasz na bóle tutaj dzisiaj w tym samo, jak Mazoch. Patrząc po twojej mordzie, to już się stało. No i dobrze. Co do esencji, to ja mam esencję w wersach. Jak się rozkręcam, to nie mogę przestać. Ten ziom jest naiwny podbit, bo mu ziomy po pijaku mówiły, że jest dobry. Ale dalej daję te wolne pod klubie. Ty pod klubem, tylko tam masz szansę. Uwierz, ja mam tą esencję w wersach i siebie rozpędzam. Daję to na tych patentach, serca ją. I to jest tak, ziomuś, daję to nie ksero. Naiwności to jest czysta szczerość, mówię ci w twarz i to jest dokładnie proste. Ta naiwność to jest to, że tutaj to, przyniosłeś to, tą wiarę w siebie, że co proszę. Możesz być najwyżej listonoszem, a jak tu wchodzę ziom, to masz mało flow, gdzie spalam ziom. Jak listonosz będę jak karma od rana ziom, nawijam do wieczora. To moja pora, to jest esencja w hip-hopach. Przyszedłeś tu porapować, to jest ten towar, który mogę ci sprzedać czysty. A jaki? Zaje?
Yo, to byłem Ematei.
Yo.
Wejście na temat. Teraz robimy mięso. Minuta bez tematu.
Yo. To jest tak.
Theodor.
Yo, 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 wiesz, że ze mną na bitwach płoniesz zawsze w atmosferze. Ty jesteś naiwny, wierząc, że wypadniesz lepiej w własnej kamerze. I to jest tak, kiedy wchodzę, to ziom jest tylko jedna chwila. Yo, ze spinera, ale weź się nie spinaj. I to jest tak, kiedy wchodzę, to wiesz, że mogę się rozluźnić. Naiwne jest to, że myślisz, że fajnie tu brzmi twój podwójny, bo kiedy ja gram, to wiesz, że to ogarniam. Typie, spójrz na diagram, moja strzałka w dół, w górę, twoja gdzieś nurkuje, pikuje tutaj z bitem, bo kiedy my gramy, to wiesz, że mogę dać tu tobie więcej słów. Sprawdź, to ma flow, wiesz, że znów mogę jak znów grać to i tak to ciąć. Bo kiedy wchodzę, to wiesz, że jeśli chodzi o technikę, raczej nie odnajdziesz się z tym bitem. Kiedy wchodzę, jesteś dla mnie raczej miernym zawodnikiem. I to jest tak, kiedy rzucam ten freestyle, naiwnie możesz ziomuś myśleć, że wygrasz. I to jest tak, wiesz, że ja tak strzelam, to nadal ty, a masz ten atak teraz i wiesz, że rozpierdoliłbym cię nawet ta kapela, bo to jest terror w Polsce i wiesz, że Teo dotknie tą scenę jeszcze wielokrotnie. A przy okazji wiesz, że przełom ciągle tutaj grany jest, bo kiedy mamy wers, to wiesz, że damy treść tobie. Wiesz, że gramy, mamy treść, ziomie, mamy to wszystko w sobie, bo kiedy gram, to wiesz, że może tutaj zapłonąć ten ogień do celu. Wiesz, że rozpalam kurwa serca publiki jak pierdolony Prometeusz.
Yo, Theodor! Wyzwanie na flow rzucił. Ematei zrobi co będzie chciał. Minuta czasu na niego.
I to jest właśnie tu najprostsza różnica w rymach. Ty myślisz, że wygrasz. Ja wygrywam. I to jest proste, ziomuś, znowu jadę dalej. To po, po twoje poprzednie wejście jak zwykle masz słowa maślane i to jest proste. Ziomuś, jadę z vibe'em, tak nie wiesz co mówisz, to mów niewyraźnie i to jest proste. To jest właśnie twoje tutaj credo. Wchodzę na beat, zamazuję cię kredą i to jest ten rap. Prosty, wchodzę tu na rewir, ziomuś.
I to proste, przychodzę do finału, ziomuś. Nawet jak powtórzę to samo słowo, to i tak wiesz, że jak nawijam, to to jest zawsze z głową. Naprzeciwko mnie stoi jakiś Kasanowa. Myśli, że maca słowa i jest jak supernowa. A do tego, ziomuś, ja tu wchodzę, daję bragi, ja daję takie wersy, że cię szybko mogę zabić. I to jest tak proste, ziomuś gada mi na podkładach, znowu musisz tu odpadać. I to jest tak, daj dobry freestyle, ty masz fame, skąd tylko z mojego singla. I to jest tak, ziomuś, mogę pizgać freestyle na tych bitwach, bo ta nawijka cię wyniszcza. I mówiłem coś jak supernowa, kiedy rzucam wolne, to jest znowu super towar. I ty chcesz tą płytę mieć, nawijasz dobrze w klubach. Twojej płyty by nie wydał nawet Judasz. Nawet za ileś srebrników, a ja do bitu cię miażdżę, do bitu, bez bitu i bez kitu.
Yo! Ematei! Zanim zapytam zasadniczo, o co chodzi w tej walce i jaki jest werdykt w tej walce, spytam się, czy tych dwóch typów, oboje, zasługują na finał piątego dwunastego w Krakowie? A czy może na ten finał mniej zasługuje Theodor? Czy może Ematei? Panowie Filip Rauczyński, panowie Rufin, panowie Muflon. Jesteście, kurwa, prawie jak wiecie, w trójkącie tym, co u nas się bierze.
To, co to po tobie zostanie, to te słowa nie. To nie żywa nawijka Teodorowa w grze. A ja mam ten towar i możesz się schować, więc daję słowa i te słowa mówią tobie pięść. To jak pięść w mordę, mogę wejść dobrze, dlatego ten styl to na wolnym jest progres. Twoja osobowość chciałbyś jak mes kopię w klej. Takim leszczom robię w mordę to jak Cassius Clay. I to jest rap, weź to na tym tracku sklej, bo wchodzę na bit, każdy wie, że na winę to okej. I to jest tak prosty ziomuś swoją drogą. Jadę dalej, to jest pono, ale to nie jest ten poniedziałek, bo wbijam jak zipy. To jest dobre, bo tutaj i w finale będę miał te dwie wiktorie. Nie wiem, która na górze, mnie zbyt mnie to obchodzi, ale ten typ tutaj jak zwykle ziomuś zawodzi. Bo to jest tak, ziomuś lewa, jesteś lewy, dlatego wiem ziomuś, że to nie obchodzą mnie twoje przyśpiewy. I to jest tak, na winę grubiej, dlatego tu ziomuś wchodzę i to jest w tym klubie. Chcesz tu płynąć? Ja daję wolne nie na darmo, dlatego mogę to ogarnąć. Chcesz tu płynąć? Chcesz być jak Wisła, łajzo. Chcesz być jak Wisła, będę twoją lewadią. I to jest styl, skończ tutaj na czarno. Wchodzę na bit i to jest ten rock yo.
Yo, to byłem Matei.
Yo.
Szacun za Cassiusa Claya. Ogólnie.
Yo.
West. Theodor! Minuta bez tematu.
Yo, yo.
Czasem myślę, kto na tą scenę wpuszcza te dzieci. Z i P. Jak cię słucham, jestem zarazem i za, i przeciw. I to jest tak, kiedy wchodzę, wiesz, że możesz to wydukać. Za, bo cię lubię, przeciw, jak cię słucham. I to jest tak, kiedy wchodzę, to to zagram dla ziomów. Chcesz być jak Mahomet, rób sobie pielgrzymkę do domu. I to jest tak, kiedy słuchasz tu Tea na scenach, jakbyś miał wątpliwości, ziom, zacznij teraz. I to jest tak, kiedy wchodzę, ziom, aha, kiedy gramy, ma, masz prawo milczeć, ja mam prośbę, zamilcz. I to jest tak, zresztą kiedy gram klawo, to powiem tobie, ziomuś, pizgam ten freestyle, przy okazji lepiej nie idź na prawo, tylko na lewo do wyjścia. I to jest tak, kiedy wchodzę, mogę wkurwiać zioma, jak dla ciebie to jest dziś jedyna słuszna droga. Słuszna droga, słuszna droga, dla ciebie kurwa na tych bitwach to jest droga krzyżowa. I to jest tak, zresztą ziom, kiedy wchodzę znów do ziomów, znów mam powód, znów dowód na to, że powinieneś nieść ten swój krzyż do domu. I to jest tak, zresztą kiedy wchodzę, to wiesz, sprawdź to ziom, ale ja jestem pewien, powinienem iść do, do, powinieneś iść do domu, bo i tak łamiesz paragraf pięć jeden.
Yo!